Dzień dobry, dobry wieczór, witam wszystkich małych, małych fizyków. No dzisiaj teoria, czyli sam początek początku, no właściwie początek to są przekształcenia czyli podstawy rachunkowe fizyki, ale kinematyka jest pierwszą częścią, którą będziecie na pewno zawsze powtarzać do matury. No i mamy część pierwszą. W pierwszej części będą cztery ruchy, powtórzenie ze szkoły podstawowej, co można wyczytać z wykresów, s od t, położenia od t, prędkości od czasu i przyspieszenia od czasu. Omówimy oczywiście, czym jest przemieszczenie, tor, droga, układ odniesienia i tak dalej, czyli takie definicje trochę, czym się różni średnia wartość prędkości a wartość prędkości średniej i możliwe przypadki ruchu jednostajnie zmiennego. Będą tam pokazane tylko, jakie one są, natomiast dodatek tego, co będzie, będzie innym razem. Ok, czyli mamy teorię z fizyki, kinematyka, część pierwsza. Dobra. Ok, dobra. Zaczynamy. Ok, kinematyka. Cztery ruchy, jakie mamy. Tutaj powiększymy sobie. Może nie za bardzo. Czyli cała kinematyka właściwie opiera się na tych tutaj dwóch wzorach. Ten wzór oczywiście jest trochę jakby też przekształceniem, ten dolny przyspieszenia delta v przez delta t, który znacie w ten sposób. No ale te dwa wzory będą przewijać się przez kinematykę cały czas. No i tak, cztery ruchy, jakie znamy. Ruch jednostajny, czyli samochód jedzie sobie na autostradzie ruchem jednostajnym, czyli to, co znamy ze wzoru, że kilometry na godzinę, czyli prędkość to jest droga przez czas, czyli to jest ten podstawowy tutaj wzorek, tak? Ok. No, prędkość jest stała, przyspieszenie natomiast 0. Natomiast następnym ruchem, który też poznaliście w szkole podstawowej, jest ruch jednostajnie przyspieszony, ale z prędkością początkową v równe 0. Dlatego wzór jest s równa się t kwadrat, czyli to jest ten sam wzory tutaj, co są schowane, tylko bez tego po prostu to byśmy sobie zamazali i tego by po prostu nie było. Bo v0 równe 0, czyli s równa się t kwadrat, już wtedy nie linia prosta, tylko kawałek paraboli, czyli funkcji kwadratowej, v równa się razy t, a jest konstans. Następnie mamy ruch jednostajnie też przyspieszony, ale z prędkością początkową różną od zera, czyli na przykład samochód wykonuje manewr wyprzedzania. No i o co w tym chodzi? No w tym chodzi o to, że już mieliśmy prędkość początkową, czyli to jest jakby złożenie tych dwóch ruchów. Do tego dodajemy ten ruch i mamy z tego ruch jednostajnie przyspieszony. I to jest tak samo jak ten ruch w tym momencie, tylko tak jakbyśmy na chwilę się zagapili, czyli gdybym s od t tutaj to równanie, to byłby właśnie dokładnie ten sam ruch. No ale, czyli tak jakby trochę w chwilę się zagapić. Samochód ruszył spod świateł, bo ryknęły silniki, ja się za sekundę zastanowiłem, no i okazało się, że w tym jest. No dobra, no to tak, V0 już wtedy tutaj już nie od zera, tylko od tego miejsca. I gdybyśmy się przypatrzyli tutaj też polu pod wykresem, jakbyśmy, to tu mamy V0t, a tu mamy to at kwadrat przez 2, czyli t razy at i 1 druga, czyli tak jak się liczy pole trójkąta, 1 druga razy t razy przyrost prędkości at. Ok. Dobra, ruch jednostajnie opóźniony, czyli tym razem co? Hamujemy, jest równa się V0t minus at kwadrat, V0 spada, no i to jest ten moment, kiedy się zatrzyma. Jak się zatrzyma w tym punkcie, to teraz tak, może pójść w dół, ale to będzie x od t, natomiast droga dalej bije, czy na przykład samochód przyspiesza do tyłu. Jeśli chodzi tutaj o te pole pod wykresem, potem się okaże, na przykład to pole pod wykresem to jest cały taki prostokąt minus ten prostokącik. A ten prostokącik to jest V0 razy t minus 1 druga t razy at. Dlatego stąd się biorą te wzory tutaj. No i V0 minus at. Jeśli przyrównamy V do zera, no to obliczymy miejsce, gdzie się na przykład zatrzyma. Ok. Czyli to jest ruch jednostajnie opóźniony. Co można wyczytać z wykresu S od T, X od T, V od T? X od T, no to prawie jak S od T i to będzie to samo, jeśli ruch się odbywa w jedną stronę. Natomiast no problem jest wtedy, kiedy na przykład prędkość jest ujemna i ciało zawraca. Wtedy X od T maleje, a droga bije. Tak, czyli nadal wzrasta. Tak jak na liczniku samochodu, jeśli będziecie jechać na wstecznym, to i tak droga będzie się tutaj pojawiać. No i tu mamy właśnie, że w przypadku x od t, czyli położenia w metrach od czasu, nachylenie, czyli delta x do delta t, będziemy się uczyć, że to jest tangens alfa, czy taka funkcja trygonometryczna, no ale delta x do delta t jest po prostu prędkością. No bo jeśli podzielimy metry przez sekundy, no to wyjdą metr na sekundę. Pole pod wykresem nie ma żadnego sensu, bo jeśli metry pomnożymy razy sekundy, to nic nie mierzymy w metrach razy sekundy.
Drugi wykres to jest wykres prędkości od czasu. No i tutaj prędkość wzrasta, prędkość maleje, prędkość ujemna, ciało zawraca. No i nachylenie odpowiada delta V do delta T. To może być nachylenie jakby dodatnie, nachylenie ujemne. Jak jest dodatnie, czyli w tą stronę rośnie, no to A jest większe od zera. Jeśli w tą stronę maleje, to A mniejsze od zera. I to delta V do delta T liczymy, bo nachylenie metry na sekundę przez sekundę to są metry na sekundę kwadrat, czyli faktycznie przyspieszenie. Natomiast pole pod wykresem będzie odpowiadać drodze i to tutaj też będzie droga, którą po prostu się cofając porównamy, bo metry na sekundę razy sekundy to są metry i to jesteśmy w stanie wskazać. Nachylenie, no, jeśli A byłoby na wykresie A od T coś byłoby nachylone, to byłby ruch niejednostajnie przyspieszony, co mnie jakby nie interesuje. Jest też tam pojęcie udar i takie inne rzeczy, czyli zryw, udar w fizyce jakby dalsze po przyspieszeniu, ale was to nie interesuje, to jest tylko taka ciekawostka. Natomiast pole pod wykresem to jest zmianie prędkości, czyli to jest delta V, czyli tutaj jest wzrost tej prędkości, a tutaj mamy spadek. Czyli widać, że metry na sekundę kwadrat razy sekundę to są metry na sekundę, jeśli chodzi o jednostki, i odpowiada zmianie prędkości, czyli będziemy liczyć, tutaj delta V jest ujemne, tu delta V jest dodatnie, to znaczy, że tutaj w pierwszym przypadku będzie rosło, a potem będzie malało prędkość. Więc miałaby prędkość do tego wykresu powstać wykres. No dalej, przemieszczenie, tor, droga, układ odniesienia. No to są takie wielkości, które na samym początku Wam się podaje. No to tor to jest zbiór punktów, gdzie sobie tutaj przebywa ciało, tak? Punkt materialny w ogóle to jest jakieś niewielkie ciało. Jeśli mamy na przykład człowieka, który idzie na drodze, no to rozmiar człowieka jest nieistotny. Natomiast jeśli to byłby pociąg, no to jego rozmiary w porównaniu z drogą, jeśli pociąg ma kilometr długości, bo są i takie, to wtedy możemy zrobić w jeden sposób, że po prostu punkt będzie pod A i B, czyli punkt lokomotywa i ostatni wagon. Wtedy byśmy rozważali punkty początek i końca takiego dużego ciała. Natomiast punkt materialny niewielkie ciało w porównaniu z układem odniesienia. Układ odniesienia to jest i inne ciało, względem którego może się poruszać. Może być to oczywiście układ dwuwymiarowy. Tutaj mamy R opisane jako XY na przykład wektor, tak, dwuwymiarowy. Natomiast może być też trójwymiarowe X, Y, Z, ale akurat trójwymiarowe to raczej studia niż w No i może być oczywiście oś jednowymiarowa. Też wektor położenia R wtedy jest tylko jednowymiarowy. No tutaj wektor może w takich nawiasach, w kanciatych się pisze. Wektor przemieszczenia to jest wektor zmiany położenia, czyli mamy tutaj start, tu metę, czyli ten wektor SM to jest wektor przemieszczenia. Droga to jest długość toru, czyli tego, co zakreśla ciało. Średnia wartość prędkości, wartość prędkości średniej. O, i to jest takie łapanie trochę za słówka, trzeba uważać, jak się w treści pytają. Na maturze króluje wartość prędkości średniej. Średnia wartość prędkości mogą zapytać, no ale to już musicie sami wtedy wiedzieć. No i tu jest przemieszczenie do czasu, a tu droga do czasu. Czyli na przykład jeśli tor ruszyło ciało i tutaj sobie się porusza, to jego wartość prędkości średniej jest na pewno 0, bo przemieszczenie jest 0, natomiast średnia wartość prędkości, czyli prędkość średnia i potocznie mówiona, to jest po prostu S całkowite przez T całkowite. Czyli jeśli na przykład będziecie o 24:00 w łóżku i następnego dnia o 24:00 w łóżku, to na pewno wasza wartość prędkości średniej wynosi 0, natomiast to, ile żeście mieli średniej wartości prędkości, to trzeba byłoby wasze z GPS-a zobaczyć, że zrobiliście na przykład 48 km, pojechaliście do szkoły, wróciliście potem gdzieś tam do sklepu, no i by wyszło, że 2 km na godzinę. O, to spokojnie spacerkiem można byłoby obrócić. No i to prawda. Szczerze mówiąc, do szkoły, jak każdy z was ma powiedzmy 20 km, no to na piechotę 4 godziny tam, potem lekcje się skończyły, 4 godziny z powrotem, jeszcze 8 godzin na sen zostaje, a nie, na naukę i sen. <laughs> No i tutaj mamy też pokazane, jak to właśnie będziemy stosować, czyli raz połowę podróży pokonano z prędkością z V1, a drugą połowę drogi z taką. No to czas pierwszy to jest 1 druga S przez V1. Tu T2 to jest 1 druga S przez V2. V średnie to jest S przez T1 plus T2 i S przez 1 druga S przez V1 plus 1 druga S przez V2. Wyciągamy sobie S przed nawias. O, i możemy skreślić do wspólnego mianownika. I ta średnia się bodajże nazywa harmoniczna.
Natomiast jeśli połowę czasu jadę z jedną prędkością, no to mam S1, V1 razy T pół, S2 to jest V2 razy T pół i V średnie wychodzi nam S przez T1 plus T2, czyli S całkowite przez S1 plus S2, no i V1 razy T pół plus V2 razy T pół przez T pół plus T pół. No to mamy T pół V1 plus V2 przez T ciap. I tu dopiero wychodzi średnia arytmetyczna, więc jeśli na przykład lot do Anglii będzie tam 1000 kilometrów trwał 2 godziny, załóżmy, i to będzie ta średnia 500 kilometrów i 2 godziny, no to będzie dojazd do lotniska godzina i odjazd do lotniska godzina, czyli połowę czasu załóżmy, że z prędkością 20 km na godzinę, no bo przyjechać na lotnisko, odjechać na lotnisko, no to byłoby 500 tutaj przez 2 godziny, tutaj 20, czyli tam by było 20, no to by była średnia z 500, bo 1000 km przez 2 godziny robiłem i przez 2 godziny zrobiłem 40, 20 w Warszawie, 20 w Londynie, no to by wyszła mi właśnie średnia arytmetyczna 500 i 20. Ok, no i ostatnia rzecz w tym przypadku, możliwe przypadki ruchu jednostajnie zmiennego, czyli tu próbowałem wymyśleć wszystkie możliwe przypadki, to są akurat ta trudniejsza wersja, bo V0 i VK jest osobno, czyli mamy 5 elementów, wybieramy 2. Jak będziecie się uczyć kombinatorykę, to 10 na 2 to Wam wyjdzie 10, to się tak liczy, to są wszystkie możliwe przypadki. No i tutaj są właśnie, że możemy co? Zastosować wzory na S równa się V0, tu właśnie plus minus powinienem napisać, bo przecież i opóźniony można stosować. I mamy, tu wtedy jest tylko plus i rozwiązujemy. Tu są właśnie sposób rozwiązania zasugerowany. Nagram pewnie odcinek, gdzie będą te wszystkie przypadki rozwiązane. Na razie skupmy się na takich dwóch najprostszych. Ale jeszcze zanim się skupimy na jakichś dwóch przypadkach, to oczywiście przypadki są też o wiele prostsze, kiedy mamy V0 równe 0 albo i VK równe 0, to wtedy rozwiązujemy taki układ równań i wtedy sobie kolorkami zaznaczamy. Natomiast, no to zróbmy zadanie tak, czyli samochód jadący z prędkością V0, czyli mamy V0 podane, T, i VK. Znajdź opóźnienie i pokonaną drogę. No to mamy napisane dla ruchu opóźnionego oczywiście z minusem i szukamy S i szukamy A. No jaki z tego morał? Stąd trzeba będzie wyliczyć A. Tak? Ruch opóźniony, no bo minus dlatego jest. No i A mamy wtedy wyliczone na symbolach. A drogę S równa się V0t minus at kwadrat. Możemy to policzyć i wynik wstawić, a jak zrobimy to na symbolach, trochę karkołomnie, ale zróbmy, żeby nam się to udało. O, no i to jest ten wzór, który też działa z pola pod wykresem. O, że mam V0, mam VK, mam T i to też ten wzór jest temu równoważny. No i gorszy przypadek, samochód jadący z prędkością V0, który nie znamy, na drodze S zwalnia do VK równe tyle, z opóźnieniem A równym tyle. Jeśli podkreślimy kolorki, to szukamy T i szukamy V0, czyli najgorzej jak mogło się trafić. Kolorowo to wcale nie wesoło. Tam jest powiedziane, że w zadaniu ósmym układ równań prowadzi do czwartego, czyli o coś takiego pewnie dostaniemy. No to co? No układ równań. Z mniej skomplikowanego wstawiam do bardziej skomplikowanego. No co jest? No i co robimy? No robimy. To wstawiamy tu. I tutaj jest V0 równe VK plus AT.
Tak, no i tutaj właśnie dobrze, żeśmy zrobili, bo wesoło nie jest. Jest równanie kwadratowe. No to co? No to trzeba jakoś sobie może inaczej poradzić. Biorę pole pod wykresem V0 plus VK przez 2 razy T i do tego bym wstawił teraz to T, czyli tu jakby z tego rezygnuję, żeby nie lecieć w równanie kwadratowe, tylko tutaj sobie T wstawię. Jak widzicie, no wtedy to hulaj duszo, tak? No, ale zawsze da się w jakiś sposób to minąć. No i AT to jest V0 minus VK, czyli V0 minus VK przez, o i jest 2T. A, miałem zostawić A w spokoju, T miałem wstawić. A, i T wstawiłem tylko, że przez A. No. Coś mi się jednostkami nie zgodziło. No widzicie. Jak to jest w przysłowiu? Uczeń się śpieszy, pan od fizyki się cieszy. O, no widzicie, o, to już jest elegancko. I teraz z tego mogę sobie policzyć 2SA równa się V0 kwadrat minus VK kwadrat, 2SA plus VK kwadrat równa się V0 kwadrat i V0 równa się. Na szczęście dla klasy profilowej czegoś takiego nie będzie, chyba że na dodatkowe, żeby nie, dla klasy nieprofilowej. Natomiast takie coś właśnie, to dokładnie te przekształcenia na maturze się potrafią trafić. Ok. Czy mam V0? A te sobie doliczę potem V0 minus VK przez A. I jak to wstawimy tutaj, no to właśnie będzie taka jakby rozwiązanie z równanka kwadratowego. No oczywiście rachuneczki liczbowe, tak? Ok, no to już będziemy robić w części trzeciej, następnej. To dziękuję bardzo.